Gang Bang. Już no jakbym miał spluwę, to bym jeszcze tego. To bym jeszcze tu odpalił, odpalił jakiś wystrzał, ale dobra, startujemy. czternastego stycznia, to, to dziwna pora, rusza Puchar Narodów Afryki, czyli mówiąc szczerze, mistrzostwa kontynentu, na którym mieszkają sam, sami Murzyni. Kiedyś to właściwie było nieistotne, ale w piłkę grali biali, a tu nagle się pojawił ten Eusebio, potem się pojawił ten Trezor reprezentacji Francji, jeszcze pamiętam jak pierwszy, pierwszy Murzyn Anderson, nie z Afryki, tylko urodzony w Anglii, ale, ale ciemnoskóry w reprezentacji. No a potem się okazało, że wszyscy najlepsi piłkarze to mają taką karnację, no i co poradzisz? No trzeba się przyzwyczaić, zresztą dla każdego kibica to przyjemność. Kto wygra? Podstawowe pytanie. Nie mam najmniejszych problemów, mianowicie w Wybrzeże Kości Słoniowej. To jest tam mój ulubiony chyba, chyba piłkarz, będę go obserwował. Mój kumpel jest fanem Crystal Palace i tam się wychował taki Zaha, który genialnie, rewelacyjnie grał, no i ściągnął go Manchester United. Powiedzieli, ten młody to będzie najlepszy na świecie. No i się okazało, że on w bramkę żadną nie wcelował, ale wcelował w córkę menadżera Moyesa. Menedżer Moyes poleciał, <laughs> Zaha też poleciał. Nie, nie było to dobrany, nie był to dobrany związek. To trzeba by spytać Moyesa, co, co wzięciu mu się nie podobało przyszłym, bo przecież kasa się zgadzała. Ale nie chciał. W każdym razie tego Zahę z powrotem cofnęli do Crystal Palace i proszę, teraz ma osiem asyst i obstawiam, obstawiam, że ta drużyna, ponieważ im zależy akurat, to ta drużyna wygra te Mistrzostwa Afryki, które toczyć się będą oczywiście latem, bo jak u nas zima, to u nich ciepło, w Gabonie trzydzieści stopni. Tym łatwiej będzie miał Wybrzeże, dlatego że tak, Kamerun strajkuje, to wystawili drugi skład, trzeci nawet, bo tam jakiś gościu z L Z S Piotrówka gra nawet, jak była kocha, więc to nie ma szans. Kamerun powiedziałem, Nigeria to żeby sobie nie komplikować lata w Premier League, to w ogóle ten nie awansowała do, do finałów, to też dobry pomysł, nie awansować, wszyscy mają dłuższe urlopy, nie? Niedługo to będzie bardziej powszechne w, w reprezentacjach europejskich. Co tam mamy jeszcze? No Egipt to ma cały czas jakieś te rewolty za rewoltami, to nie sądzę, żeby ta drużyna utrzymała poziom, więc no Mali za Mali, a Tunezja z Kasperczakiem prawdopodobnie zwolnią go jeszcze w czasie turnieju, tak jak było to, kiedy prowadził Senegal. Więc to akurat to już ten typ tak ma. Czyli powtórzę, powtórzę jeszcze raz, ten Zaha najlepszym piłkarzem turnieju Wybrzeże Kości Słoniowej, to mo- możecie w zasadzie stawiać tak jak w Afryce, w ciemno.